Witajcie kochani, ja jestem Ucholek, jesteście na kanale Ucholek Game i cała reszta. Dziś na kanale przedstawię wam kolejną część moich gier na P S P. Jest to już trzecia część, więc zapraszam was do oglądania. Pierwszą grą jest Monster Hunter Freedom yy, od Capcomu. Gra została wydana w dwa tysiące szóstym roku. Grę posiadam w komplecie. Za grę dałem w Lombardzie, pamiętam, dwadzieścia pięć złotych. Jest to taki slasher w świecie fantasy. Jest dużo części Monster Huntera. Wiem o tym, bo na różne platformy wyszedł. O tej za dużo nie powiem, bo mało grałem w nią. To jest slasher R P G, można tak nazwać ogólnie. Komplecik posiadam. Tutaj jest, o, Paragon chyba jest cena. Tak, dwadzieścia pięć złotych jest cena, dwadzieścia pięć złotych dałem za niego. No dobra. Następną grą jest Ghostbusters The Video Game od Atari. Gra została wydana w dwa tysiące dziewiątym roku.
K meter is the cornerstone of any supernatural investigation.
Grę posiadam w komplecie z jakąś tutaj uloteczką, z płytką U M D.
It works like a divining rod. Pointed at psychokinetic energy, it measures electromagnetic fluctuations and heats up. Point it at or cold. Hot is better.
Gra bazuje dużo na filmie Ghostbusters.
Follow the signal to your target. And this signal looks just like your elusive little target at
Jest to bardzo fajna gra, taka dla dzieci, dobrze się gra nią, bo pograłem chwilę tam, goni się za tymi duchami fajnie. Polecam, jak ktoś lubi, y, film Ghostbusters dwójkę, bo to jest bardziej tak bardziej dwójki. Następną grą jest Dragon Ball Z Tenaki, Tenachi Tag Team od Bandai.
Gohan, have you been training? All right.
Gra została wydana w dwa tysiące dziesiątym roku. Grę posiadam w komplecie. Za grę chyba dałem piętnaście złotych, jak dobrze pamiętam. Nie wiem gdzie, ale nie pamiętam tego, gdzie. Gra jest, y, bijatyczką w świecie Dragon Balla, czyli w anime, mojego ulubionego zresztą. Tutaj jak sama nazwa wskazuje, że jest tag team, czyli parami się walczy. Bardzo fajna, polecam wszystkim fanom anime Dragon Balla. Następną grą jest Tekken Dark Resurrections, y, od Sony i Bandai Namco. Gra została wydana w dwa tysiące szóstym roku. Grę posiadam w kompleciku z książeczką. Wszystko ładnie. Y, grę dostałem do konsoli P S P, jak kupowałem. Z Lombardu jak kupowałem, dostałem trzy gry. Ta była jedna z nich, jedną z nich tych gier.
Pamiętam wtedy, ze trzy lata temu to było ponad. Yy, gra to jest, jak wiadomo, Tekken to jest Tekken, to jest bijatyka. Yy, to jest piąteczka w ogóle przeportowana na P S P ze PlayStation trzy, dwójki, znaczy PlayStation dwa. Bardzo fajna na P S P Tekkenek. Następną grą jest też Tekken. To jest Tekken sześć od Namco. Yy, gra została wydana w dwa tysiące dziewiątym roku. Grę posiadam w komplecie z książeczką, płyteczką U M D. Za grę dałem w Lombardzie siedem złotych. Bardzo fajny zakup to był. Cieszyłem się wtedy, że dostałem za tyle tą grę tylko. To jest następna część Tekkena, czyli szóstka. Polecam, każdy zna praktycznie Tekkena. Tu jest więcej postaci. Z tego co pamiętam jest Jinpachi chyba tu w tej części. Chyba tu. Yy, czyli yy, dziadek Jina. Czy tam Kazui dziadek, znaczy się Kazui dziadek, no. Jina pradziadek. Yy, polecam też zresztą bijatyczkę. Następną grą jest Saulcalibur Broken Destiny od Namco. Gra została wydana w dwa tysiące dziewiątym roku. Grę mam w kompleciku. Za grę dałem w Lombardzie dziewięć złotych. Takiej ceny to w ogóle nikt nie przebije z tego Lombardu. Naprawdę też się cieszyłem, jak ją dostałem. Bijatyka, bardzo dobry rarytasik na konsolkę. Tutaj jest dodatkowo w grze jest Kratos z God of War w tej bijatyce. Wiadomo, to jest bijatyka podobna do Tekkena. Tu się tylko walczy białą bronią. I to wszystko fajnie wygląda. To jest oddzielna w ogóle część tych Soul Calibur, nie podpięta pod jakoś pomiędzy chyba dwójką a trójką, albo trójką a czwórką, jak to pamiętam. Polecam sobie zdobyć w kolekcji, musi być każdego praktycznie. Następną grą jest G T A, czyli Grand Theft Auto Liberty City Stories od Rockstaru. Gra została wydana w dwa tysiące siódmym roku. O, wypada mi tutaj płytka U M D, bo pudełko jest strachnięte, a nie mam zastępczego. Fajna książeczka tutaj jest taka w postaci gazety nowojorskiej, tak można powiedzieć. <laughs> Ale gra to jest tak zwany G T A, nie? Przeportowany ze, in, ze, chyba z PlayStation dwa albo odwrotnie. Nie wiem, czy to było pierwsze, czy tam było pierwsze.
Nie wiem tego. Wiadomo, co w G T A się robi. Kradnie się samochody, wykonuje się zadania. Bardzo fajna. Zresztą powiem, że miałem pierwszy kontakt z G T A tym trzy D dopiero na P S P. Przyznam się. Następną grą w kolekcji jest Grand Theft Auto Vice City Stories od Rockstar Games. Gra została wydana w dwa tysiące ósmym roku. Grę też posiadam tutaj w kompleciku, z tego co wiem. O, za nią dałem dziesięć złotych w Lombardzie. Dobre zakupy takie za dychę, moim zdaniem. Gra jest tam, to chyba, chyba tylko ta wyszła na P S P, potem ona została na PlayStation dwa zrobiona, tak to było, raczej jak dobrze pamiętam. Tutaj się właśnie gra czarną postacią, czyli człowiek jest y, Afroamerykaninem, żeby nie obrazić. Bardzo fajna, bardzo fajna, choć trochę trudniejsza chyba od tej, jak dobrze pamiętam. Polecam. Następną grą jest też Grand Theft Auto Chinatown Wars od Rockstar. Gra została wydana w dwa tysiące dziewiątym roku. Grę posiadam w kompleciku. Ładnie tutaj pochwalę się z mapą. Taką rzadko kto ją ma, bo rzadko jest w tych P S P. O, rozpakuję ją, żeby było widać. Będzie ciężko ją złożyć pewnie później, ale rozpakuję. To jest całe to Liberty City, Liberty City i, i tutaj jest ładna taka, nie pamiętam jak ona się tam nazywa, w grze jest, ją tam się ratuje nieraz. O, udało się szybko złożyć. Fajna ta mapka do gry. Gra w ogóle nie jest już w trzy D, tylko to jest takie dwa, dwa D plus pół trzy D, takie fajne. Polecam ją, jak ktoś grał w pierwszej części G T A, czyli jedynkę i dwójkę. Bardzo dużo nawiązuje do tych gier. Następną grą, którą mam i to zarazem moim perełeczkami dwoma, dwoma są Silent Hill Origins od Konami. Gra została wydana w dwa tysiące siódmym roku. Grę posiadam prawie, że była w kompleciku. Tutaj było to, ten plastik to od U M D pęknięty. Zamówiłem sobie go z, z Alien Express, ten plasticzek, i przyszedł mi i złożyłem sobie w całość, bo był pęknięty. Za grę dałem trzydzieści złotych. Pamiętam wtedy. Ale warto było. Bardzo dobry Silent Hill. Polecam. Za te G T A, bo nie powiedziałem z rozpędu, ile dałem. One nie były aż takie drogie. Wiem o tym. Ta jedna dziesięć tutaj. No one piętnaście złotych nie przekroczyły. Silent Hill bardzo fajna. Jak ktoś zna Silent Hill, to wie, że to jest horror. To jest ta pierwsza część, y, prolog pierwszej części Silent Hilla, tak można nazwać tą część Silent Hilla. Potem wyszła ona na PlayStation dwa. Wiem o tym.
I ostatnią częścią, yy, <laughs> grą i częścią yy, w mojej kolekcji jest Silent Hill Shattered of Memory, Shattered Memories, żebym to powiedział dobrze, od Konami. Gra została wydana w dwa tysiące dziesiątym roku. Grę posiadam w komplecie. Za grę dałem też coś około trzydziestu chyba pięciu złotych tym razem. Bardzo fajny tytuł, jak ktoś zna. Ten akurat na PlayStation dwa też wyszedł i na różne inne konsole, na Wii jest chyba, na Xboxa, albo się mylę. Jest w grze tak, jest duży nacisk na straszenie bardzo mocne. Tu uciekamy bardziej przed tymi potworami z Silent Hilla niż walczymy z nimi. Fajnie tam jest ten interfejs zrobiony, że zaglądamy w telefon, czyli tam zdrowie i tak dalej. Bardzo mi się podoba część. Dobry, dobra część w ogóle w mojej kolekcji. Cieszyłem się, jak ją zdobyłem. No i tą grą zamykam tą moją kolekcję. Tą część mojej kolekcji gier na P S P. Trzecia część już to jest. Jeszcze została mi jedna, jedna część będzie, bo jeszcze tylko jedna porcja gier została do otworzenia. Gry, jak widać, było ich tutaj jedenaście. Zapraszam wszystkich do komentowania i dodawania łapek, jak się podobało, i do subskrypcji kanału. Zapraszam na następne filmy, które będą w kanale, i zapraszam do pozostałych materiałów na moim kanale. Cześć!